Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą w niedzielę. Moje plany na poszukiwanie jesieni w lesie niestety <laughs> chyba nie dojdą do skutku, bo jak widzicie wieje i pada. No niestety znowu deszcz i deszcz i deszcz. No co zrobić, taka uroda w tym roku. Jak człowiek widzi słońce, to się cieszy jak dziecko, a jak deszcz, to jest normalka, więc dzisiaj zapewne niedzielny odpoczynek w domu, no bo nie dość, że pada, to jeszcze strasznie wieje, a na razie całe ptactwo nakarmione, zarówno to domowe, jak i dzikie. No i jak zwykle rano czas na śniadanie.
Szumiącą lipą dzisiaj już zupełnie inna temperatura, tylko pięć stopni, mroźne powietrze. No i od razu słoneczko, bo jak się obniżyła temperatura, no to słoneczko wyszło i już jest ładna pogoda, słoneczna. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie, więc dalsza część y, porządkowania warzywnika dzisiaj. Jak widzicie, dzisiaj słoneczko świeci, ale już nie jest tak ciepło jak ostatnio. Ostatnio jak było pochmurno i padał deszcz, to było dziesięć, piętnaście, nawet więcej stopni. Natomiast teraz nawet nie ma dziesięć stopni, bo jest zimny północny wiatr. No ale co zrobić? Trzeba, trzeba po, dalej działać, dalej oczyszczać grządki. Oczywiście nie jest to ciekawe zajęcie, no ale musi się to zrobić. Więc, więc dzisiaj oczyszczam ten łuk, bo jak widzicie zostały mi fasolki, niestety one już y, zostały potraktowane przez przymrozek, więc nic już z nich nie będzie. To wszystko z tego łuku pójdzie na kompost i od razu te Yy, już te kukurydze powyrywam, bo one, już te kukurydze powyrywam, bo one przemarzły już liście, yy, mimo że tutaj jakieś kwiaty, o, tutaj jakieś kwiaty jeszcze są, ale, ale to już na pewno nie będzie z tego żadnej kukurydzy. W przyszłym roku wcześniej posieję tą kukurydzę, może nawet zrobię sadzonki, żeby po prostu to było szybciej. Więc zabieram się tutaj za porządkowanie, bo połowę z tej grządki mam już zasiane nawozem zielonym i tam już ładnie rośnie, więc zrobię tutaj tą kolejną grządkę, żeby ona, więc zrobię tą połówkę następną, żeby, żeby cała ta grządka już była posiana. No więc y, zabieram się do pracy. To wszystko pousuwam. Przyniosę sobie tutaj taczkę do taczki, wszystko i to wszystko pojedzie na kompost. Od razu będę siekała sobie tę kukurydzę na mniejsze kawałeczki, żeby już, żebym już miała w kompostowniku to wszystko rozdrobnione. Jeszcze te kukurydze tutaj, o zobaczcie, one puszczają jeszcze te kwiaty, no ale liście już całkowicie były przymrożone. Widzieliście, pokazywałam wam, jak przyszedł ten przymrozek, to całkowicie te liście były przeźroczyste. No tu na przykład w tej kukurydzy, zobaczcie, ona dopiero zaczyna kwitnąć, a przecież jest już połowa października. Dzisiaj trzynastego października. No to zanim ona, on, zanim ona zakwitnie, zanim zapyli się, no to już będzie pewnie listopad. Także nie ma co, trzeba czekać na przyszły sezon z kukurydzami. <clears throat> No dobrze, kukurydzę mamy już załatwioną. Teraz troszkę mozolnej pracy przy fasolce, bo jak wiadomo, fasolka się owija i będzie teraz ciężko ją rozwinąć. Ale jakoś trzeba będzie dać sobie radę.
Tutaj mam niższy ten łuk i prościej mi po prostu tutaj to wszystko zdejmować. Dlatego tamten pierwszy łuk y, obniżymy na przyszły rok. To też wszystko pójdzie na kompost. Dzisiaj bardzo wieje i bardzo nieprzyjemny, zimny wiatr. Także nie, nie pracuje się zbyt przyjemnie. No ale codziennie trzeba coś zrobić, bo znowu zapowiadają na noc deszcz, więc znowu będzie mokro i robi się coraz zimniej, więc ten mój poplon będzie miał gorzej do wykiełkowania. No ale może się uda, może przymrozki akurat nie przyjdą. Na razie przynajmniej nie zapowiadają. Fasolka bardzo ładnie w tym roku obrodziła. Było aż za dużo i widzicie, no nawet nie zdołaliśmy zjeść wszystkiego. Taka była duża ilość. No jak jest tak dużo różnych warzyw, to ciężko jest nam we dwójkę wszystko zjeść. Część oczywiście daję córce, ale jeżeli nie da się przetransportować tego do Gdańska, no to niestety, ale jesteśmy skazani na to, żeby sami wszystko zjeść, więc no czasami coś zostaje. No przyszedł ten przymrozek, bo gdyby nie to, to te fasolki jeszcze by się nadawały, ale one niestety przemarzły. Tutaj mam tą fasolkę fioletową i tą fasolkę sobie zostawię, zbiorę do wiadra i tak samo zamrożę te nasiona ze środka, bo ona nie przemarzła, ona ładna jest, nie ma żadnej chorób na niej, nie ma żadnych na niej chorób. No i tak jak otworzyłam strączki, to jeszcze w środku są fajne fasolki. No więc tej akurat mi szkoda wyrzucić.
No, jeszcze taka dość pokaźna ilość fasolki, także tej szkoda było wyrzucić. I następna grządka przygotowana. Połowę już jest obsiane, już tutaj rośnie poplon, a teraz następna połowa. Jak widzicie, tutaj pięknie rośnie ten wcześniej posiany poplon, natomiast tutaj będzie następna część. Teraz zabieram się z tej strony, ponieważ no, ta fasola jeszcze tu zostanie. Zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. Ale tu, gdzie rosły papryki, tutaj można zrobić już porządek, wszystko to wyrwać, to też pójdzie na kompost. I tutaj można też już obsiać poplonem. No i wtedy będę miała już dosyć sporo zagospodarowanych i przygotowanych na zimę grządek. Bo tutaj mam już jedną grządkę, na której pięknie już się zazieleniło. Tutaj mam tą z fasolą. Teraz tutaj, co Wam przed chwileczką pokazywałam, jest ta połowa i tam dzisiaj zrobione. Tutaj zasadzona pięknie cebulka ozima. Tutaj poplon ten, który robiłam ostatnio. Tutaj jeszcze marchewka i tutaj ten pierwszy poplon, który siałam i on już jest, zobaczcie, jaki ładny, duży. Patrzcie, jaki on już jest wysoki, fajny. Także jak to się zetnie, Teraz fajnie. Jeszcze troszkę zostawię, niech rośnie. Ale jak to się zetnie, to to fajnie pokryje całą ziemię taką kołderką. A jeszcze oprócz tego tam jest przecież kompost, więc super będzie to odżywcze dla ziemi. Zobaczcie, moje kurki, jak tylko się zbliżam, to od razu już wszystkie stoją pod bramką, bo myślą, że ja zaraz im coś przyniosę do jedzenia. O, moja ulubienica Zosia Biała stoi sobie na, na najwyższym szczeblu. Ona jest tutaj rejwodzi w tej, w tej całej ekipie. Tak więc zaraz zabieram się za tamtą jeszcze grządkę do uporządkowania, którą mam, tą z papryką. I teraz będę tylko czekała, kiedy zbiorę fasolę i będę zbierała marchewkę. I warzywnik będzie tutaj uporządkowany. Tam, gdzie dynie, jeszcze rosną dynie, tam muszę powycinać już te liście, które już mączniak zaatakował, wrzucić do bio. No i tam jeszcze wziąć z tego drewnianego, z tej drewnianej podpory te fasole. I to w warzywniku będzie tyle. I tylko jeszcze zebrać papryki z tunelu. I koniec, koniec zbiorów będzie. Także troszeczkę jeszcze pracy jest, ale już mniej niż więcej.